Kondygnacje w programie AxisVM są specyficznym typem fragmentów logicznych. Samo zagadnienie fragmentów zostało szczegółowo poruszone w jednym z poprzednich filmów. W tym materiale skupimy się na możliwościach grupowania elementów według kondygnacji. Aby to było możliwe, należy określić rzędne wyznaczające zakresy poszczególnych kondygnacji. Można to zrobić w dowolnym momencie pracy na modelu. Należy wówczas wybrać ikonę z symbolem koty wysokościowej. Definiując ręcznie, kondygnację dodaje się poprzez wpisanie jej dolnej rzędnej i wciśnięcie ikony ze znakiem plus. Rzędne kondygnacji mogą również zostać przyjęte na podstawie geometrii modelu, jeśli została ona już wprowadzona. Wybranie w oknie kondygnacji ikony z symbolem strzałki pozwoli wskazać kursorem dowolną ilość punktów, których rzędne posłużą przy podziale na kondygnację. Po wskazaniu ostatniego punktu należy kliknąć w puste pole. Wybranie natomiast ikony Znajdź prowadzi do automatycznego utworzenia kondygnacji. Kondygnacje zostają przyjęte w oparciu o występujące w modelu obszary o orientacji poziomej. W danym modelu pomiędzy poszczególnymi płytami stropowymi zawarte są również płyty spocznikowe. One również zostały zatem uwzględnione w dokonanym przez program podziale. Jeśli chcemy, możemy usunąć wybrane poziomy. Możemy także, klikając prawym przyciskiem myszy, zmienić domyślne nazwy nadane kondygnacjom. Nie wychodząc z okna kondygnacji, wybierzmy jedną z nich, na przykład pierwsze piętro. Doprowadziło to do wyizolowania z modelu elementów, których poziom jest równy dolnej rzędnej kondygnacji bądź większy, ale mniejszy niż rzędna kolejnej kondygnacji. Innymi słowy, wyodrębniona została płyta stropowa pod pierwszym piętrem wraz z żebrami, biegi schodowe między pierwszym a drugim piętrem, a także słupy i ściany pierwszego piętra.
O ile z tego poziomu można wybrać tylko jedną kondygnację, dostępne są przyciski pozwalające włączać również kondygnacje sąsiednie. Kondygnacje poniżej i kondygnacje powyżej. Pojawia się wówczas opcja wyświetlania tylko ścian i słupów sąsiednich kondygnacji. Włączanie i przechodzenie pomiędzy kondygnacjami umożliwia także pasek szybkich ustawień. Więcej możliwości daje drzewo fragmentów, rozwijane również z paska szybkich ustawień. Umożliwia ono włączenie dowolnej ilości kondygnacji naraz, jak również włączenie kondygnacji jednocześnie z innymi fragmentami. Wyświetlana jest w takim przypadku suma zbiorów przynależnych danym fragmentom, np. wszystkie elementy pierwszego piętra oraz wszystkie słupy modelu. Można także zawęzić zastosowanie fragmentów logicznych do kondygnacji. Żeby na przykład wyświetlić na modelu tylko słupy danej kondygnacji, należy rozwinąć gałąź drzewa tej kondygnacji i wybrać spośród zawartych tam fragmentów logicznych. Oprócz dodatkowych możliwości w zakresie sterowania widocznością, kondygnacje mogą również posłużyć jako płaszczyzny robocze. Na liście dostępnych płaszczyzn roboczych, również rozwijanej z paska szybkich ustawień, będą występowały obok globalnej przestrzeni modelu i ewentualnych płaszczyzn zdefiniowanych ręcznie, także płaszczyzny tożsame z utworzonymi kondygnacjami. Na przykład płaszczyzna robocza utworzona na podstawie kondygnacji drugie piętro to pozioma płaszczyzna na poziomie dolnej rzędnej tej kondygnacji.